Cześć, tu Bartek z Road Racing. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić najnowsze buty od Speca SWorks Ares, czyli model mm, tworzony, jeśli chodzi o zastosowanie z myślą o sprinterach, o takich klasykowych, mocnych fizycznie zawodnikach, którzy potrzebują super stabilizacji, super podparcia i super trzymania stopy przy swoich wysiłkach, przy takich eksplozywnych wysiłkach, przy finiszach. No pamiętajmy, że zawodowi kolarze, którzy również używają takich butów, yy, mogą wygenerować na finiszu dwa tysiące watów, także to wszystko trzeba jakoś ustabilizować, yy, żeby tych, tych watów niepotrzebnie nie tracić. Yy, jest to yy, but no, gdzieś tam dostępny w Polsce w tej chwili, pewnie w niewielkich ilościach, pewnie to się poprawi w przyszłości, także o ty, na temat dostępności się tutaj nie wypowiem. Yy, I yy, cóż, cóż dalej? W związku z tym, że z marką Specialized współpracuję już od jakiegoś czasu, dzisiaj jest dla Was konkurs. Jeżeli subskrybujesz kanał Road Racing lub go zasubskrybujesz, jeżeli polubisz ten film i umieścisz komentarz oraz będziesz followował road racing kropka p l na Instagramie, to jest też również ważny warunek, chyba że nie posiadasz tego Instagrama, to też jestem w stanie zrozumieć, to przy jednym z Twoich komentarzy do końca, do przyszłego tygodnia, do czwartku, czyli okrągły tydzień, postawię serduszko i wyślę Ci koszulkę Specializeda. Rozmiar jeszcze jest do wyboru, także damy radę jakoś to pogodzić. Ok, co mamy w pudełku? W pudełku mamy instrukcję, mamy jakieś papierzyska, mamy te wypełniacze do butów. Odtworzyłem to, jak to było w tym pudełku, bo w międzyczasie w nich trzy razy się przejechałem. Także yy, to z powrotem trafia do środka. Ok, pudełko, nic specjalnego, jak to w butach, czarne pudełko Speca z, z logiem Specializeda tutaj, opisany rozmiar i tak dalej. Tak wyglądają same buty. Yy, W środku mamy wkładkę SWorks. Pokażę Wam ją. Tak ona wygląda. W mojej ocenie jest to wkładka do, o, dla osób z stopą słabo wysklepioną. Yy, takie mam wrażenie po jeździe w tych butach. One były na mnie trochę za wąskie, to była przyczyna, dla których się żeśmy nie do końca tutaj jakby odnaleźli, ale no udało mi się w nich pojeździć, także swoje wrażenia z jazdy mam, co ważne. Yy, I co mogę Wam o tych butach powiedzieć? Yy, może zacznijmy od tej strony ważniejszej, czyli od strony, jak one się spisują, jeśli chodzi o wrażenia z jazdy. Kosmicznie sztywna podeszwa, porównywalna sztywność z najsztywniejszymi modelami C D.
Bardzo mo- mocno pakują Twoją stopę z każdej strony, opatulają ją tymi całymi tutaj fragmentami materiału Dyneemy, bo taki materiał jest do tego użyty. Mamy tutaj taką skarpetę jak w butach do innych zupełnie zastosowań w środku i ten sztywniejszy materiał, który pokrętłem boa, no wiadomo, że usztywniamy sobie buta, zawijamy go i, i tak to wygląda. Po, pokrętło bo, boa pozwala na fajną regulację, ma też cechę, której niestety nie mają C D, czyli można sobie popuścić o jeden ząbek. Nie tylko dokręcić, ale też popuścić. To jest ważna różnica na plus speców. Yy, także yy, buty są dosyć wąskie. Ja bym powiedział, że one mają szerokość regularnych numerów C D, czyli czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, bez połówek. Yy, mają dosyć dużo miejsca na palce z przodu. Nie jest to taki szpiczasty but. Yy, jest usztywniona pięta. Mamy te wszystkie technologie speca, czyli ustawienie podeszwy takie, żeby ta noga pracowała w pionie najba-, w najbardziej wydajny sposób. Mamy tutaj też w tych, w tych wkładkach, które spec tutaj dostarcza, to miejsce, to jest bardzo ważne. To jest taka technologia, która pozwala tej stopie prawidłowo się ułożyć i nie mieć jakichś problemów, z, że tak powiem, z taką stopą, która robi się, no czujesz taki dyskomfort w tym miejscu. Jest to, to system, który w wkładkach Speca jest stosowany od lat. Ja te wkładki mam, nie wiem, od sześciu siedmiu lat u siebie i mam to, że tak powiem, technologię, mam z nią do czynienia na co dzień. Jeśli chodzi o praktyczne strony, z przodu mamy zalane takim tworzywem buta. To jest przy wszystkich tych historiach, jak ruszasz gdzieś z krzyżówki czy coś, żeby po prostu wyglądało to cały czas przyzwoicie. Mocno ustabilizowana pięta, tak jak mówiłem, tutaj Specialized postawił na stabilność. Ten but jest jak na but kolarski bardzo wysoki, także trzeba to zaznaczyć. Jest to tutaj wszystko bardzo wysoko zabudowane. Te nowoczesne boa to już Wam powiedziałem. Techno Dyneema, czyli materiał, który tutaj mamy. Co ważne, mamy dwa boa, czyli to ustawienie jest precyzyjne. Podeszwa to Carbon U D z logiem S-Works tutaj. Tu mamy wydrążone takie otwory w celu obniżenia wagi tych butów. Wagę podam Wam na ekranie teraz, bo wagę jednego buta oczywiście. I tyle jeśli chodzi o samą budowę. Wrażenia z jazdy, no but po prostu czujesz się przyspawany do roweru. Bardzo dobrze trzyma stopę. Dla mnie był trochę za wąski. Po półtora godzinie, około po godzinie pojawiał się lekki, Dyskomfort. Znaczy lekki, w lewej stopie dużo większy, bo lewą stopę mam tam minimalnie dłuższą. Jeśli chodzi o wygląd tych butów, no bo to jest, przy, te buty kosztują, bo tutaj zawsze znajdzie się któryś z widzów, który jakby zwróci mi słusznie uwagę, że zapominam o cenie, ponad tysiąc dziewięćset złotych. Także nie są to buty tanie, są to buty bardzo drogie, może tak. I jeśli chodzi o wygląd, uczciwie powiem, że S-Works siedem podobał mi się bardziej. Jeśli chodzi o look S-Worksa siedem, to był taki look prawdziwego, klasycznego takiego buta szosowego. Tu już tej technologii jest napakowane tyle, że ten but zaczyna wyglądać trochę jako taki but funkcyjny. Ładnie wygląda ten but na pewno z jednego miejsca. I to miejsce jest ym, chyba dla Specializeda bardzo ważne, bo oni wspominają o tym wszędzie, z punktu widzenia kolarza, czyli z góry jak się patrzysz na te buty, jadąc, wyglądają one super, tu jest ta biała S K, wygląda to bardzo yy, atrakcyjnie. Niemniej jednak mi się te buty nie podobają wizualnie, ale to jest sprawa gustu. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o wyglądzie tych butów. Yy, tak to się prezentuje. To są buty, które, yy, w których skupiono się na technologii, a wygląd dla wielu ludzi też jest ważny. No dla mnie cały czas yy, niezmiennie, jeśli chodzi o stylistykę butów, wygrywa Sidi. To jest taka klasyka gatunku, to włoskie wykonanie, dużo elementów wymiennych. Tutaj wymienny jest, z tego co widzę, zapiętek, całe szczęście. I pewnie te boa też się da wymienić, ale tego nie sprawdzałem, także tego nie wiem, to tylko spekuluję. Plusem takim funkcjonalnym tych butów i istotnym bardzo dla Was jest to, że te buty fantastycznie trzymają piętę. Także to, to co w Sidi jest rozwiązane przy pomocy takiego elementu, który ściska tą piętę przy pomocy tam śrubo-, skręcania tej śruby śrubokrętem, tutaj jest rozwiązane przy pomocy geometrii tego buta, tylko to nie jest regulowalne. Jak ci to siądzie, to ok, jak nie, to może nie być wesoło. Buty są bardzo dobrze wentylowane, tych otworów jest tu cała masa. I, no i z grubsza tyle o Specialized S-Works Ares. To jest model na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy, gdzie dostępność tego towaru nie jest wysoka. To jest też model bardzo drogi, tak więc z, już z definicji będzie on interesował niewielką część z nas. Dla mnie osobiście taka cena pod dwa tysiące złotych naprawdę jest bardzo wysoką ceną. To jest w Sidi ja sobie to jakby uzasadniam wydanie tam tysiąca, tysiąca pięciuset złotych na Sidi tym, że ja te buty wiem, bo miałem jeden parę, gdyby jedna z osób, która tam przykręcała bloki, nie urwała mi gwintu w bucie, to pewnie jeździłbym w nich do dzisiaj. Ale wiem, że spokojnie pięć siedem lat to jest na luzie w Sidi jeżdżenia, masz dużo elementów wymiennych, natomiast to jest czysta technologia. To jest oczywiście zaleta, to te buty na pewno coś tam dają, pewnie można to w jakiś sposób tam zmierzyć. Nie testowałem tego, Natomiast no, jakościowo też temu butowi wiele zarzucić nie można. Jednak w butach jest postrzegany na świecie jako jedna z dwóch największych marek, yy, dwóch, trzech powiedziałbym, trzech, no bo jeszcze bym Shimano do tego zaliczył na pewno. Shimano, Specialized i C D. Yy, trzy litery S, które rozdają karty yy, w kolarskich butach na świecie. Yy, cała reszta stawki robi bardzo często ciekawe buty, yy, bardzo jakościowe nieraz, ale nie tak popularne. Także mm, tak to wygląda. Także podsumowując, model dla sprinterów, ponoć w tworzeniu jego uczestniczył sam Bennett. No mam taką rezerwę do takich stwierdzeń, bo według mnie sam Bennett, z całym szacunkiem do niego, dobry irlandzki sprinter, no nie jest specjalistą od butów, nie? On może co najwyżej przekazywać feedback, ale w tworzeniu tego buta to uczestniczyli specjaliści od tworzenia butów, także, ale no wiadomo, jak to marketingowo się ogarnia, że tam C D też nie jest dalekie od tego pomysłu, tam w wywiadach, pamiętam, robili materiały takie filmowe z Marcelem Kittelem, z Vincenzo Nibali. W C D jeździ mnóstwo ludzi, w zawodowym peletonie generalnie te dwie marki mają chyba największy udział, C D i Spec. I tak to wygląda. Także no ta ze Specializedem jest, jak już sami słyszycie, to jest ósma generacja S-Worksów, pewnie będzie dziewiąta. Być może to jest jakiś krok w dobrą stronę, ale chciałbym też, żeby but kolarski wyglądał bardziej atrakcyjnie. Jeżeli ktoś wydaje taką kasę na buty, to już on chce wszystkiego, nie? Tam już nie ma wybierania mniejszego zła, ma być wszystko topowe, łącznie z wyglądem. Tego wyglądu tu trochę brakuje, but jest wysoki, but jest taki przesiąknięty tą technologią. Wygląda z bliska bardzo jakościowo, no ta podeszwa wygląda fenomenalnie. Widać, że tutaj engineering był ym, stosowany z najwyższej półki. Niemniej jednak no to musi też, przynajmniej dla mnie, to jest tak jak mówię, wypowiedzcie się w komentarzach, co o tym sądzicie. Przypominam o konkursie, możecie wygrać koszulkę. Bawimy się na kanale również ankietami. Widzę, że wa- bardzo Wam się to spodobało. Po kilkaset osób bierze udział w ankietach. Będę wymyślał różne pytania. Czeka już Giant, którego będę Wam prezentował. Przyjechał już do mnie. Muszę znaleźć na to okno. I mam zaplanowany wywiad bardzo ciekawy, na który Was już serdecznie zapraszam, o wielkim wyścigu gravelowym, który odbył się niedawno w Karkonoszach z moim kolegą Mariuszem. Na pewno to będzie ciekawa rozmowa. Zapraszam Was już serdecznie. Gravel jest na topie. Wczoraj się sam przekonałem po raz nie wiem już który dlaczego. Po prostu jest mega frajda, świetna zabawa w lesie, jednak bliskość natury to różni się tym od szosy, że masz taki komfort, że ci ktoś po prostu samochodem nie wygarnie gdzieś, także jest to dużo, dużo zalet, kontakt z naturą. No co ja Wam będę mówił, przecież sami jeździcie na gravelach, nie muszę Wam tego tłumaczyć. W każdym razie na wywiad już z góry zapraszam. Myślę, że ukaże się on w weekend, jak wszystko się uda. A tymczasem dziękuję bardzo za to, że oglądaliście do tej pory. Zapraszam do subskrypcji, warto. Dziękuję wszystkim obecnym subskrybentom. Widzimy się już niedługo. Hej!